Szanowni czytelnicy, bardzo serdecznie zapraszam do lektury najnowszego 12 w tym roku numeru Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym piszemy m.in. o pierwszej sześćdziesiątce wśród hot rodów i pierwszym hot rodzie wśród sześćdziesiątek. Jeśli ktoś nie wie, co to jest hot rod, niech zajrzy do naszej gazety. Piszemy też o tym, co zrobić, aby nawozy były tańsze. Co jest we wnioskach na dopłaty na 2022 rok. O rolniku, który 20 km na północ od Kętrzyna, na Mazurach, uprawia słonecznik. O unikatowej kolekcji prototypowych Ursusów C310, C510, C610 i C710. Oraz o rolniku, którego krowy nie znają smaku kukurydzy. A na koniec o tym, jak polska wieś przyjmuje uchodźców z Ukrainy. Serdecznie zapraszam do lektury. Jeśli ktoś nie ma naszego tygodnika, wystarczy kliknąć na link poniżej, a natychmiast wyślemy darmowy egzemplarz.